W czwartek szesnastego kwietnia na budowie nowego bloku energetycznego o mocy tysiąca siedemdziesięciu pięciu megawatów w elektrowni gościł prezydent R P Bronisław Komorowski oraz minister skarbu Włodzimierz Karpiński.
To duża satysfakcja być na terenie tak poważnej i tak nowoczesnej inwestycji. To jest inwestycja w przyszłość polskiego bezpieczeństwa energetycznego i to jest inwestycja w przyszłość polskiego węgla.
Podczas zwiedzania placu budowy prezydent miał okazję zapoznać się z postępami prac, które obecnie są już na półmetku.
Jestem pod ogromnym wrażeniem tej nowoczesnej inwestycji. Mam pełną świadomość, że to jest inwestycja, która da nowoczesną jakby produkcję energii elektrycznej od roku dwa tysiące siedemnastego, ale to już jest bardzo, bardzo blisko, więc to jest poważna inwestycja w nasze bezpieczeństwo i rozsądek w rozwoju ekonomicznym Polski.
W swym krótkim wystąpieniu na placu budowy podkreślił on też znaczenie tej inwestycji dla rozwoju lokalnego.
Przecież to jest inwestycja, która wywołuje i nowe miejsca pracy, i nowe źródła dochodów, tak samo pewnie wielu, wielu firm z, oko-, z okolic Kozienic, ale i pewnie dla wielu ludzi, którzy tutaj znalazło dzisiaj pracę przy inwestycji, a w przyszłości znajdzie pracę w ramach potężnej, potężnej wytwórni prądu.
Była też krótka chwila na rozmowy z pracownikami i wspólne zdjęcia. Z placu budowy prezydent udał się na spotkanie z zarządem spółki, pracownikami, przedstawicielami firm wykonujących prace budowlane oraz przedstawicielami władz samorządowych, wojewódzkich, powiatowych i gminnych. Uroczystego powitania prezydenta dokonali prezes zarządu Enea S A Krzysztof Zamasz oraz burmistrz gminy Kozienice Tomasz Śmietanka.
Szanowny Panie Prezydencie Rzeczypospolitej Polskiej, Szanowni Państwo. W imieniu samorządów, w imieniu Polski lokalnej, Polski regionalnej, reprezentowanej również przez wicemarszałka województwa mazowieckiego Leszka Ruszczyka, chcieliśmy serdecznie pana prezydenta przywitać na ziemi kozienickiej. Polska lokalna i Polska regionalna, samorządy wydają ponad połowę środków na inwestycje w naszym kraju. Tak więc budujemy Rzeczpospolitą wspólnie. Już od dwudziestu pięciu lat nowe gminy w tym kształcie, w tym roku mamy dwudziestopięciolecie samorządu w nowym kształcie.
Podczas spotkania również poruszono temat budowy nowego bloku energetycznego w elektrowni, największego w Polsce i jednego z największych w Europie opalanego węglem kamiennym.
Jest to blok, który spełnia najsurowsze reżimy, jeśli chodzi o kwestie środowiskowe, czy tu mówimy o pyłach, czy mówimy o tlenkach azotu, siarki czy węgla. Także gratuluję Wszystkim, którzy się do tego przyczyniają i chciałbym, panie prezydencie, w formie takiego meldunku poinformować, że oprócz tych wszystkich, to wszystko jest możliwe, e, tak e, skutecznie e, realizowalne, bo dzisiaj jesteśmy na półmetku tej inwestycji i trzymamy się bardzo ostro reżimu. Nie mamy tutaj żadnych poślizgów.
Ten blok to jest praca wszystkich tutaj nas siedzących, całej grupy. Niejednokrotnie pamiętam, jak rozmawialiśmy z pracownikami, ze stroną społeczną, gdzie sami doszliśmy do przekonania, że gdyby nie grupa i nasza wspólna praca dziesięciu tysięcy ludzi, tej inwestycji by tutaj nie było. Wychodzimy naprzeciw tego, czego oczekuje od nas państwo, czyli chcemy zapewnić bezpieczeństwo energetyczne państwa.
Prezydent, zabierając głos, podkreślił, że jest to inwestycja o strategicznej randze dla Polski.
Ta inwestycja w Kozienicach pokazuje wyraźnie, że idziemy w kierunku uzyskania parametrów produkcji energii elektrycznej nawet więcej ponad normy europejskie, jeśli chodzi o, o przestrzeganie przepisów, norm związanych z ochroną środowiska, a jednocześnie potrafimy tą, te, rozwijać technologię, która jest strategicznie ważna z punktu widzenia perspektyw wykorzystania węgla polskiego. A więc też jest cząstką, ta inwestycja jest cząstką rozwiązywania wielkiego problemu, także i polskiego górnictwa.
Panie prezydencie, gdyby nie elektrownia Kozienice na wytwarzanie, to powiem tak z przekąsem, nie byłoby prądu w Belwederze. I tak jak w tamtym tygodniu była duża awaria w Białym Domu i Biały Dom nie miał tej energii, to my, jeżeli tutaj spojrzymy na tą jednostkę, jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby te dostawy dla aglomeracji warszawskiej, dla warszawiaków od strony fizycznej zapewnić.
Chcę powiedzieć, że to dla mnie bardzo ważna informacja, że ile razy zrobię pstryk w Belwederze, to powinienem ciepło pomyśleć o Kozienicach i o całej, całej grupie Enea. I obiecuję solennie, że to będę czynił.
W trakcie spotkania mowa była także o współpracy między Eneą a samorządem lokalnym.
Enea to również jest otoczenie zewnętrzne. Bardzo dobra współpraca z samorządem lokalnym Kozienic, za co serdecznie dziękuję panu burmistrzowi, bardzo serdecznie dziękuję panu staroście oraz wszystkim osobom, organizacjom, które nas wspierają. Wychodzimy naprzeciw i poprzez Fundację Enea włączamy się w lokalne inicjatywy aktywności, pokazując, że nie jesteśmy tylko tym technokratą, firmą nastawioną tylko na produkcję i na ciężki przemysł, tylko również wychodzimy z pomocą do potrzebujących.
Podczas spotkania nie zabrakło również podziękowań skierowanych do prezydenta od władz samorządowych.
Chcieliśmy bardzo serdecznie podziękować, my samorządowcy, za wspieranie procesów decentralizacyjnych, bo to służy dobrze społecznościom lokalnym, to służy dobrze poprawie jakości usług publicznych. Chcieliśmy podziękować za Wsparcie w stanowieniu dobrego prawa dla samorządów lokalnych, dla samorządów regionalnych Rzeczpospolitej Polskiej. I prosimy o dalszą pomoc dla samorządów, bo samorządy polskie są fundamentem budowy Rzeczpospolitej Polskiej.
Na zakończenie spotkania prezydent skierował kilka słów do inwestorów i wykonawców tej największej inwestycji w polskiej energetyce.
Tyle samo optymizmu, ile determinacji dalszej w ciężkiej pracy. Proszę Państwa, chcę więc serdecznie podziękować i władzom rządowym za, za, za to, że dzisiaj możemy wspólnie powiedzieć, że zaangażowanie na rzecz polskiej firmy, nawet prywatnej, stwarza szansę na przyszłość i do, są to szanse dobrze. Za inwestycje wszystkim inwestorom i uczestnikom tej inwestycji gratuluję i życzę, aby konsekwentnie zrealizowano wszystkie plany, które przecież zaowocują że tym, że w dwa tysiące siedemnastym roku popłynie prąd z Kozienic.
Wykonawcą projektu jest konsorcjum z udziałem Mitsubishi Hitachi Power System Europe oraz Polimexu Mostostal. Całkowity koszt ma wynieść sześć miliardów czterysta milionów złotych brutto. Inwestycja ta zwiększy moce wytwórcze elektrowni o trzydzieści procent.